Kryminalne. Oskarżonego uważa się za niewinnego dopóki jego wina nie zostanie stwierdzona prawomocnym wyrokiem sądu, kodeks kryminalno-procesowy Federacji Rosyjskiej. Kolonia karna dla więźniów skazanych na dożywocie. Jeden z najbardziej mrocznych, ponurych zakątków świata. Panuje tu żelazna dyscyplina. Nikt się nie śmieje ani nie żartuje. Więźniowie nigdy nie opuszczą tego miejsca. Niedawno pojawił się tu aresztant, którego imię budzi od razu u najzatwardzialszych bandziorów. Osławiony sadysta z połogów. Bestia z Ukrainy. Ze względów etycznych zmieniono nazwiska niektórych osób. Rok 2003 Ukraina obwód zaporoski. Prowincjonalne miasto połogi, około 20 tysięcy mieszkańców, niewielka, zżyta społeczność. W takich warunkach pozornie trudno byłoby się skryć przestępcy, a jednak to właśnie w połogach grasował jeden z najokrutniejszych i najbardziej nieuchwytnych seryjnych zabójców w historii. Pierwszą ofiarą padła uczennica Ira Bodrowa. Wracała Jarem do domu, kiedy dopędził ją tajemniczy rowerzysta. Na gardle dziewczynki zacisnął się stalowy uścisk. Ira cudem przeżyła. Gwałciciel uznał, że dziewczynka nie żyje. Nie widziała jego twarzy, nie umiała go opisać. Po kilku tygodniach w połogach gruchnęła straszna wieść. W centrum znaleziono zabitą dziewczynkę. Tutaj, między kioskiem Transformatora a garażem. Anatolij Szajda, szef Grupy Dochodzeniowej Prokuratury Ukrainy. W pobliżu stoi dom mieszkalny. Tu znaleziono ciało dziewczynki. To była wala skuratowa, uczennica dziewiątej klasy. Ten wieczór spędziła w klubie komputerowym. W drodze powrotnej została zgwałcona i uduszona. Zbrodnia zapoczątkowała koszmarny łańcuch. W jarach, parkach i na budowach znajdowano okaleczone ciała dziewczynek. Podjęliśmy działania operacyjne we wszystkich dzielnicach. Anatolij Plecień, starszy śledczy Wydziału Kryminalnego MSW obwodu zaporowskiego. Obserwowaliśmy domy, zakłady, urzędy i dworce. Badaliśmy każdy ślad. Matki zamordowanych dziewczynek skarżyły się na bezczynność milicji. Wzmagała się presja ze strony polityków, urzędników i autorytetów moralnych. Społeczeństwo oczekiwało sukcesu. Zwierzchnicy żądali, aby niezwłocznie złapać i ukarać zbrodniarza. Milicjanci poszli na łatwiznę złamali prawo. Witali Kaira zawsze chadzał do pracy tą samą ścieżką. Pewnego razu w pobliżu znaleziono zwłoki trzynastoletniej dziewczynki. Niedługo wcześniej Witali widział ją w towarzystwie koleżanek. Nie spotkałem nikogo oprócz dwóch dziewczynek wracających ze szkoły. Minąłem je, powiedzieliśmy sobie cześć i tyle. Witali Kaira, niesprawiedliwie skazany. Dziewczynki przypomniały sobie o tym spotkaniu. Witalija zatrzymano i poddano długiemu śledztwu. Musiał opowiadać zdarzenia z tego dnia minuta po minucie. Posłużono się wykrywaczem kłamstwa. To zmyślne urządzenie rzekomo potwierdziło jego winę. Poligrafu nie da się oszukać. A ja na to pokażcie mi zapis. Prosty ze mnie człowiek, ale widywałem to na filmach. Wiem, jak to powinno wyglądać. w filmach to Wtedy odprowadzono go do sąsiedniego pomieszczenia. Milicjanci posłużyli się innym wykrywaczem kłamstw. Zdjął marynarkę i podwinął rękawy. Skuli mi ręce za plecami, ustawili w kącie i dalej, że okładać. 23-letni Witali długo wytrzymywał tortury. Ukraińscy Sherlockowie jeli się innego sposobu. Zaczęli szantażować, że zabiją jego rodzinę. Wyobraź sobie, że jacyś narkomani wpadną do ciebie, zaszlachtują rodzinkę, dla niepoznaki wyniosą telewizorek, napad w celach rabunkowych, a ciebie i tak wsadzimy. Witali gotów był walczyć o siebie, ale jak uchronić żonę i córeczkę? Kaira podpisał zeznanie. Na rozprawie opowiedział o wymuszeniu. Liczył na uczciwość sądu. Niestety sędziowie zignorowali sprzeczności w aktach. Na spodniach Kairy znaleziono kilka włókien, które mogły pochodzić z odzieży zabitej dziewczyny. Wykonano ekspertyzę. Przeglądałam jej wyniki. Nie były jednoznaczne. We wnioskach padło sformułowanie niewykluczone. Irina Dierywianko, adwokatka Witalia Kairy. Kairę skazano na 15 lat w kolonii o zaostrzonym rygorze. Próby odwołania spełzły na niczym. Witalii nie został pozbawiony prawa do korespondencji, ale bliscy długo nic nie pisali. Przyszedł tylko jeden list pożegnalny. Rodzina, dla której Witalii poświęcił własny los, wyparła się go. Żona wystąpiła o rozwód, a wkrótce ponownie wyszła za mąż. Mieszkanie zostało rozgrabione kilka tygodni po aresztowaniu. Złamany moralnie, niewinny człowiek odbywał karę za cudzą zbrodnię, a prawdziwy zboczeniec dalej mordował. Rok 2005. Ukraina. Obwód zaporoski. Tego dnia 19-letnia Olga Topałowa kopała grządki w ogrodzie. Nieoczekiwanie u płotu stanął jakiś mężczyzna. Zaczął niezobowiązującą pogawędkę. Ofiarował dziewczynie kabaczki, ukradzione na sąsiedniej działce, a potem rozejrzawszy się czujnie, rzucił się na nią. Pamiętam tylko, że brakowało mi tchu. Olga Topałowa, ofiara wykolejeńca. Więcej nic nie zapamiętałam. Ocknęłam się w kępie wysokich, ostrych traw. Dziewczyna od razu zrozumiała, co ją spotkało. Zebrawszy garderobę poszła do domu. Wstydziła się opowiedzieć o swoim nieszczęściu, ale w końcu nie wytrzymała. Uderzyła w szloch. To była szansa na pościg świeżym tropem. Dziewczyna dobrze zapamiętała napastnika, umiała go opisać. Niechlujny wygląd, bluza zapinana na guziki, ciemne spodnie. Wiek około pięćdziesiątki, krępa budowa ciała, ziemista cera osoby tęgo pijącej, grube rysy twarzy, przenikliwe drapieżne spojrzenie zimnych oczu, gęste wąsy świeższe i chłodne, primiatne usy. Jeszcze tego samego dnia na komendę doprowadzono 15 wąsaczy, schwytanych na działkach w pobliżu miejsca przestępstwa. Cudem ocalałą ofiarę skonfrontowano z zatrzymanymi. Dziewczyna wpatrywała się w twarze, ale nikogo nie poznała. Przestępca pozostawał nieuchwytny. Ola dużo rozmyślała o tym zdarzeniu. Doszła do wniosku, że ocalała tylko przypadkiem. Myślał, że już nie żyje, że mnie udusił. Pogłoska o cudem uratowanej dziewczynie rozniosła się lotem błyskawicy. Dotarła i do zbrodniarza, więcej już nie popełni błędu. Będzie dusił do skutku. Rok 2005 Obwód Zaporoski na Ukrainie. Miasto połogi. Atmosferę tych dni oddaje kronika kryminalna. 21 lipca w opuszczonym domu znaleziono ciało ósmoklasistki Ani Nosowej. 2 sierpnia została zgwałcona i zamordowana 14-letnia masza Michajłowa. W mieście wybuchła panika. Rodzice bali się wypuszczać dzieci na dyskoteki. Obowiązywała nieformalnie godzina policyjna. Psychopata grasował na wolności, a śledczy przekraczali wszelkie granice. Nikolaj Demczuk piknikował opodal miejsca, w którym znaleziono ciało jednej z ofiar. Został zatrzymany. Funkcjonariusze przeprowadzili brutalne przesłuchanie. Mikołaj zrozumiał, że nie ma sensu się wypierać. Poszedł na współpracę z milicją. Przyznawał się solennie, podpisywał papiery. W nagrodę dostał 10 lat, a nie 15 jak Kaira. Milicjanci spodziewali się premii za wykrycie sprawcy. To było ciężkie przestępstwo, gwałt i morderstwo. Nagroda pewna, a i gwiazdek na pagonach przybędzie. Jeszcze okrutniejszy los spotkał ucznia Jakowa Popowicza. Milicja zabrała 14 latka z lekcji. Oskarżono go o zgwałcenie i zamordowanie ośmioletniej siostry. Media błyskawicznie go napiętnowały. Tymczasem seria zbrodni w połogach nie miała końca. 3 sierpnia w czasie kąpieli w Rzece Konce zaginęła dziewięcioletnia Lena Z Zrozpaczeni rodzice przeszukali brzegi na próżno. Początkowo myślano, że utonęła. Przesłuchano koleżanki zaginionej. Dziewczynki zeznały, że menę zaczepiał jakiś wujaszek. Rzekomo oczył ją pływać. Opisały mężczyznę tęgi, siwowłosy wąsacz z dziwnymi drapieżnymi oczami. Zboczeniec grasował tuż obok, prawie na oczach świadków. Poszukiwania trwały dzień i noc. Zatrzymywano i przesłuchiwano wszystkich podejrzanych. I w końcu śledczy złapali trop. Pewien wędkarz zeznał, że widział w pobliżu mężczyznę, z którym dawniej pracował. co widział mężczyznę, z którym wcześniej pracował 52-letni Siergiej Tkacz zatrudnił się na stacji pomp. Nie karany. Funkcjonariusze powątpiewali, czy ten spokojny pijaczek może być nieuchwytnym potworem. Ale należało zbadać trop. Grupa operacyjna wyjechała do podejrzanego. Siergiej Tkacz mieszkał w zapuszczonym domku na skraju miasta. Na kołatanie do drzwi długo nikt nie odpowiadał. Po pięciu minutach na progu stanął cuchnący mahorką gospodarz. Powiedzieliśmy, że jesteśmy z milicji. Potworzył, zachowywał się spokojnie. Wasilij Martaszczuk, oficer śledczy Wydziału Kryminalnego MSW w obwodzie Zaporowskim. Na wieść o tym, że zabierają go na komisariat, tkacz zamknął się w sobie. Sprawiał wrażenie osoby wycofanej. Nie stawiał oporu. Funkcjonariusze przesłuchujący zatrzymanego byli nastawieni sceptycznie. Rozpoczął zdaniem: Czekam na was już od 25 lat. Siergiej Tkacz zaczął snuć mrożącą krew w żyłach opowieść. Dlaczego pan sam siebie obciąża? Śledztwo udzieli odpowiedzi. Ja chcę zrzucić ciężar z serca, uwolnić się od brzemienia nikczemności, od zbrodni. Przyznaję się, żeby spokojnie odejść na tamten świat. Na tym świecie mi ciasno. Opowiedział, co się stało z zaginioną nad rzeką Leną Chorejewą. Kiedy starsze dziewczęta poszły się kąpać, został sam na sam z najmłodszą. Podtopił ją, udusił i zgwałcił. Ciało ukrył na miejscu. Proszę pokazać, jak pan trzymał dziewczynkę: za plecy i za pupkę. Proszę spojrzeć w obiektyw. Trzymałem w takiej pozycji. Rok 2005 Ukraina, obwód zaporoski. Doświadczenie funkcjonariusze wzdrygali się z przerażenia. Jak można po zamordowaniu bezbronnego dziecka spokojnie jeść, spać, chodzić do pracy i żartować z sąsiadami. Towarzyski był chłopak i wesoły. Sypał żartami. Anatolij Gładin, były sąsiad Sergii Tkacza. Kacza podejrzewano o 10 napadów w połogach, ale zbrodniczy szlak sięgał w odległą przeszłość, w czasy ZSRR. Opowiedział, że popełniał zbrodnie na całym terytorium Ukrainy dziesiątki, ba, z górą setka ofiar. Trudno było uwierzyć, że wszystko to dzieło jednego człowieka, a przy tym ojca, czwórki dzieci. Siergij tkacz urodził się i wychował w obwodzie kemerowskim. Służbę wojskową odbył w jednostce kartograficznej. Doskonale czytał mapę i orientował się w terenie. Popisywał się swoimi umiejętnościami w czasie wizji lokalnych, wskazywał miejsca napadów. Złapałem ją i powlokłem po nasypie. Jeszcze raz proszę. Ciągnąłem po wale. Dlaczego tak długo nie udało się złapać seryjnego mordercy? Stwierdzono, że w młodości pkacz był milicjantem. Pracował jako specjalista kryminalisty. Gromadził i badał dowody rzeczowe, dokumentował miejsca przestępstw, analizował trasy, znał metody działania milicji. Jory Retka, były pracownik wydziału kryminalnego milicji w Pawłogradzie. W młodości uprawiał ciężką atletykę. Zdobył mistrzostwo obwodu. Pierwsze morderstwo tkacz popełnił w czasie urlopu na Krymie. Rzucił się na kobietę, udusił i zgwałcił. A potem zadzwonił na milicję. Halo? Milicja? Przed chwilą zabiłem człowieka. Dyżurny funkcjonariusz uznał to za pijacką blagę. Kacz więcej nie próbował oddać się w ręce sprawiedliwości. Na przesłuchaniach zarzekał się, że wszystkiemu winny jest alkohol, bo pijanemu tracił kontrolę nad sobą. Nie mam ludzkiego oblicza. Próbowałem wszystkiego. Doprowadzam się do stanu oszołomienia i to mnie popycha do czynów bestialskich. Rzeczywiście wszystkich napaści tkacz dokonał pod wpływem alkoholu. Mieszał wódkę ze środkami uspokajającymi, szklankę wypijał duszkiem i wyruszał, żeby zamordować kolejne dziecko. A po wszystkim oblewał swoje zbrodnie. Twierdzi, że nie miał żadnych wyrzutów sumienia. Wystarczyło wypić kieliszek, pójść, wyparzyć się w łaźni albo pod prysznicem i wszystko wracało do normy. Zawsze noszę czystą koszulę. W latach 80. ubiegłego stulecia tkacz popełnił serię okrutnych morderstw w Pawłogradzie. Nadjeżda Szuwałowa wyszła na spotkanie córki wracającej ze szkoły. Rozminęły się o kilka minut. Ciało Oli znaleziono w piwnicy jej domu. Za to przestępstwo sądzono i skazano chłopaka z sąsiedztwa Igora Ryszkowa. Wyrok śmierć przez rozstrzelanie. Nie obowiązywało moratorium na wykonanie kary głównej. Przesiedziałem pół roku w celi śmierci. Sąd Najwyższy Ukrainy zatwierdził wyrok. Dopiero sąd ostatniej instancji zamienił karę śmierci na długoletnie więzienie. Ryszkow odsiedział 10 lat, po czym wypuszczono go, nie przeprosiwszy ani słowa. Matka zamordowanej do dziś uważa, że Igor jest winny. Rozprawa trwała 2,5 miesiąca. Udowodniono, że on to zrobił. Myślę, że jest winny. Wieloletnia seria zbrodni w Pawłogradzie omal nie skończyła się wpadką potwora. Napadł pewną dziewczynkę za dnia. Ludzie to zobaczyli, zaczęli krzyczeć. Anatolij Petryczenko, były pracownik Wydziału Kryminalnego w Pawłogradzie. Tkacz przyczaił się na jakiś czas. Dokonał kilku napaści na wyjeździe w obwodach zaporowskim i charkowskim. Od tego czasu zawsze działał skrycie. Często zapuszczał brodę, farbował zarost i włosy. Nikolaj Pankowiczenko, przewodniczący kołchozu Raz Swiet. Przestępca nie mógł się zatrzymać. Śmierć upajała go silniej niż wódka zmieszana z prochami. Pewnego razu zabił dziewczynkę z sąsiedztwa. Jej rodzice uważali go za przyjaciela. Tkacz przyszedł na pogrzeb, składał kondolencje, niósł za trumną wielki wieniec. Po aresztowaniu Tkacz napisał ponad 100 oświadczeń z przyznaniem się do winy. Wyszła na jaw straszliwa prawda. Za zbrodnie popełnione przez psychopatę w różnych okresach skazano 15 osób. Mężczyzna oskarżony o zamordowanie własnej córki powiesił się w celi aresztu śledczego w Propietrowsku. Do dnia dzisiejszego Sąd Najwyższy Ukrainy i Sąd Apelacyjny Obwodu Zaporowskiego zmieniły wyroki w czterech sprawach. Uwolniono Witalija Kaję, który zdążył odsiedzieć 5 lat Wyprowadzono go po prostu za bramę więzienia Nie usłyszał, przeprosin Nikolaj Demczuk spędził 5 lat za drutami kolczastymi Jego też zwolniono bez wyroku uniewinniającego Tak jakby siedział za służenie, a nie w wyniku nadużycia władzy przez milicję Jakow Popowicz siedzi do tej pory. Zabrano go ze szkolnej ławy, w kolonii świętował 22 urodziny. Niestety prokurator ma niewiele do powiedzenia na sali rozpraw. Wiem co mówię. Prokurator nie może zmienić zdania i wystąpić o uniewinnienie. Siergiej Wołyszko, sędzia sądu apelacyjnego w Dniapro-Pietrowsku. O tych pomyłkach wymiaru sprawiedliwości sadysta z połogów wypowiada się z niewiarygodnym cynizmem. Posadzili i basta. Nigdy nie szanował cudzego życia, ale obawia się o swój los za kratami. Szczególnie bał się wizji lokalnych, w czasie których musiał pokazywać, w jaki sposób dokonywał przestępstw. Włożyłem ją w torbie. Dowody? Tak. Ciało znikło pod powierzchnią. Torbę złożyłem i zabrałem ze sobą. Mimo wszystko uważam, że jest chory. A co będzie, jeśli stwierdzą niepoczytalność? Przecież akt oskarżenia opiera się prawie wyłącznie na jego zeznaniach. Sąd skazał sergeja Tkacza na dożywotnie więzienie. Ale psychopata spogląda w przyszłość z optymizmem. Nabrał przeświadczenia, że po ćwierć wieku wyjdzie na wolność. Celem jego życia jest wytrzymać 25 lat i zostać ułaskawionym przez prezydenta. W oczekiwaniu na pomyślną odmianę losu, Kacz pisze pamiętniki. Nie wątpi, że pewnego dnia zgłosi się reżyser gotowy nakręcić film na kanwie jego historii. Ukraiński Hannibal Lecter wycenił prawa autorskie na 5 milionów euro. Nie zamierza dokonać żywota w ponurej celi. Premierę filmu radby obejrzeć już na wolności. Wersja polska na zlecenie Planet Plus Start International Polska. Tekst Adam Rydź. Czytał Marek Cionel.